Dzień dobry, kochane! Postanowiłam nagrać dla Was komentarz o mężczyznach kompletnie nierokujących. Jest to komentarz spontaniczny pod wpływem wczorajszego spotkania z moją koleżanką. Opowiem Wam scenerię. Rozmawiam z dziewczyną. To takie spotkanie, wiecie, na zasadzie sabat czarownic, trochę uaktualnienie bazy danych. No i ona mi mówi, a musicie wiedzieć, jest to dziewczyna, która od roku już na wszelki wypadek nie ogląda reklam pieluch, ponieważ wyć jej się chce za każdym razem, jak widzi małe dziecko. Dziewczyna, która profilaktycznie od pół roku wpieprza już kwas foliowy. Owszem, jest w związku. I ten mężczyzna, z którym ona jest w związku, który wie, że ona w zasadzie składa się z pragnienia tego dziecka, przemówił do niej w końcu. I ona mówi do mnie tak: Malina, postanowiliśmy. On powiedział, że dobra, zgadza się, będziemy robili dziecko <clears throat> za 2 lata. Że za 2 lata zrobimy to dziecko. I pomyślałam sobie, że to jest to zdanie, które wy, dziewczyny, powinniście sobie zanotować. Jeżeli słyszycie od swojego mężczyzny w jakiejkolwiek kwestii, w jakiejkolwiek sprawie dla was ważnej. Za 2 lata. Za 2 lata zamieszkamy razem, za 2 lata zrobimy dziecko, za 2 lata odejdę od żony, cokolwiek za 2 lata. Pakujcie się i spieprzajcie jak najdalej się da, bo z tego związku już nic nie będzie. Ja wiem, że generalizują głupole, nastolatki i ludzie krótkowzroczni. Ale nie znam, słuchajcie, chciałabym, ale nie znam żadnej historii, która po tych 2 latach obiecanych przez takiego faceta się wydarzyła. Te 2 lata są zawsze na odepchnięcie fochów tej panny, tego jej skamlenia, proszenia. 2 lata to nie wiadomo, to trochę takie nigdy. Nigdy, ale na pewno przez co najmniej rok jest to czas, gdy on ma święty spokój. I ta dziewczyna mówi mi, za 2 lata będziemy robili to dziecko. Słuchajcie, ja się za głowę złapałam. Użytkowniczek tego kanału, znaczy 74% osób, które odwiedza mój kanał, to są kobiety. Spośród tych kobiet ponad 50%, ponad połowa to są dziewczyny w wieku od 24 do 44 lat. Czyli dziewczyny już w wieku rozrodczym i dziewczyny jeszcze w wieku rozrodczym, które za bardzo czasu już nie mają, tak? Więc pomyślałam sobie, muszę Wam o tym powiedzieć. Co oznacza dla relacji hasło za 2 lata? Że jesteś z chłopcem, a nie mężczyzną. Że jesteś z egoistą, ty dziewczyno, który nie liczy się z twoimi potrzebami i który nie nadąża za tobą. Który boi się spełnić twoje potrzeby, albo po prostu nie jest gotowy. I ta koleżanka mówi mi tak: Malina, wolę te 24 miesiące przeczekać z nim, niż łudzić się, że zdążę od niego odejść i znaleźć innego faceta, który byłby tym tatą. Więc wiecie, to jest tak. Nawet jeżeli ten mężczyzna zechce, jakoś odważy się, albo nawet się nie odważy, albo poczuje się słowny i postanowi popełnić to dziecko z kobietą, to chcę Wam powiedzieć, że nie ma na świecie większej krzywdy, jaką może zrobić sobie kobieta poprzez zrobienie dziecka z mężczyzną, który tego dziecka nie chce. Oczywiście, gdy jesteśmy młode, albo inaczej, gdy nie doświadczyłyśmy jeszcze macierzyństwa, to wydaje nam się, że znaczenie ma ją pieniądze. Czyli, że w dzisiejszym świecie ważne, by ojciec zapewnił byt. No więc powiem Wam, że nie. Że ojciec, który nie cieszy się ze swoich dzieci, ojciec, którym nie można podzielić się radością, którą codziennie przynoszą te dzieci, jest facetem, którego przestaniecie szanować, kochać i na którego nie będziecie chciały patrzeć, a pieniądze naprawdę można zarobić samemu. A co się dzieje w głowie kobiety, gdy słyszy za 2 lata? Ta moja przyjaciółka powiedziała mi, że wiesz, no Malina, ale to jest tylko 24 miesiące, wezmę więcej kwasu foliowego, zrobię sobie wszystkie badania, trochę schudnę przed ciążą, bo za chwilę będę tyła, wiadomo, przejdę na dietę zdrową. I wiecie, i to mi się wydaje najbardziej okrutne w tym stwierdzeniu za 2 lata. Ja oczywiście nie chcę atakować mężczyzn, choć wiem, że to tak brzmi. Każdy ma prawo nie być gotowy, nie chcieć czegoś zrobić. Ale chłopcy, nie macie prawa czynić zakładniczek z waszych kobiet. Stańcie przed lustrem i powiedzcie sobie, dlaczego ja powiedziałem za 2 lata? Może dlatego, że nie mam jaj, żeby przyznać się, że nie chcę mieć z tobą tego dziecka. Że boję się być tatą. Na koniec powtórzę to, co powiedziałam na początku, że ja oczywiście mogę się mylić. Nie jestem żadnym ekspertem, terapeutką, ale nie znam ani jednej historii, która po tych 2 latach wydarzyłaby się naprawdę. Przykro mi, dziewczyny.